Na ty z tobą jestem, pokaż mi. Ja mam syna starszego od ciebie, chłopcze.
No dobrze, no.
No dobrze. Proszę bardzo, w tym lokalu niech sobie obsłużyć. To jest na końcu mola w Sopocie.
Molo się mówi.
Proszę państwa, no, legitymację mam. Jak przyjedzie policja, to pokażę.
Mówi się molo, nie molo.
Ucz mnie. Ja studentów na Politechnice uczyłem, chłopie.
No redaktora?
Ty mnie chcesz uczyć?
I z polskiego
No, kim ty jesteś? Kucharzem? Kucharzem?
jedynka.
Idź do kuchni, bo tam twoje miejsce.
Idź na statek, piracie.
Ja nie jestem piratem, tylko kontradmirałem morskich drużyn strzeleckich. Taki mam stopień w wojsku.
Może pan nie krzyczeć tutaj przy...
Byłeś w wojsku? Nie byłeś.
Byłem.
Tak. Byś był w wojsku, to byś tak nie rozmawiał. Z otwartym pod bokiem. Kultury zero. Kultury będzie mnie uczył.
Goście denerwują.
No i dobrze. Niech dzwoni po policję, bo się goście denerwują. Co, nie wolno filmować w lokalu publicznym? Ja mam prawo.
Ja panu czytałem swoje.
Wy sobie róbcie, co chcecie. Ja to wszystko mam nagrane, ten cały incydent. Co to znaczy? Nie wolno mnie obsłużyć? Mam?
Dziewczyny niech robią swoje, niech każdy robi swoje.
Tak się nie robi.
Karol,
Nie wolno obsługiwać? Ja wchodzę, chcę zapłacić i nie mogę być obsłużony? No. Wróciły czasy jak za komuny, tych nie obsługujemy. Ponieważ ja wyglądam inaczej niż wszyscy i nie wolno mnie obsłużyć. Pani menadżerka tak zarządziła w lokalu na molo w Sopocie. To jest lokal tutaj, który wszystkich obsługuje, tylko korsarza nie chce obsłużyć. Niestety. No. Miejsce publiczne. To ja nie mam prawa tutaj skorzystać z lokalu. O, tutaj płynie motorówka. Jak widać, no, czasy komunistyczne się powielają, bo niektórym menadżerom, młodym menadżerom dawne czasy pasują, bo tych nie obsługujemy, proszę Państwa. No jak można powiedzieć człowiekowi, że go nie obsłużymy, <laughs> bo on się inaczej ubrał albo inaczej wygląda. No, tylko zagranicznych turystów się teraz obsługuje na molo w Sopocie. Tak to wygląda. Tam płynie jacht, jakieś są regaty. O, zaraz zobaczymy.
O, tutaj Monetto. Witam, Pomorska Telewizja Narodowa. Co tutaj za bankiet? Dzień dobry. O, fruwa wszystko. Prosecco fruwa. O, kieliszki się przewróciły. O, to nie ma co rozlewać, bo się wyleje wszystko. Niestety tutaj obsługują, ale gratis, bo regaty są. Niestety się kieliszki przewracają same. Jeśli duży wiatr, 7 w skali Beauforta. Na morzu, bo tutaj jest Zatoka Gdańska, to tego nie widać. Ale miało być 5 do 7 w porywach. Co tu się dzieje, proszę panią? Za co te medale dajecie? Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Może pani powiedzieć, co tutaj za regaty są dzisiaj?
Już się odbyły. To takie wewnętrzne, wewnętrzne.
Ale jakie? No ale jak się nazywają?
Nie nazywają się nawet, po prostu prywatne regaty.
Prywatne regaty. O, to też takie bywają? Ja myślałem, że regaty to są wszystkie gdzieś publiczne. Nie prywatnych nie ma. W miejscu publicznym prywatne regaty. Pani opowiada rzeczy dziwne. Ja jestem sternikiem morskim i kontradmirałem morskich drużyn strzeleckich, więc nie ma prywatnych regat. Wszystko już jest prywatne. Tutaj turyści. Hello, Polish Television National. Tourist you? Norway? Sweden? Norway. A, Viking. Viking, good. A. Z Norwegii przyjechali turyści. Jak widać, Sonada podpływa. Idziemy dalej, bo regaty są podobno prywatne. Nie chcę pani powiedzieć, jakie regaty. Z Norwegii chyba. <laughs> Regaty prywatne. No. Dziwne rzeczy się dzieją na molo. Prywatne regaty. Regaty są publiczne, zawsze były i będą. Przecież Zatoka Gdańska to miejsce publiczne, Molo to też miejsce publiczne. Za dużo tej prywaty już mamy wszędzie. Chociaż Norwegia to podobno bardziej socjalistyczny kraj niż... No, pozdrawiam wszystkich. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński, Czerwony Korsarz, kontradmirał Morskich Drużyn Strzeleckich. Z Sopotu tym razem na molo. Mamy dzisiaj 14 września już, września, koniec sezonu był, ale jeszcze ludzie chodzą po molo, jak widać. Dziękuję bardzo.